Witam, witam. Witam. Nowe schody. Tak się prezentuje placyk. Oczywiście na wodzie coś stoi. Zobaczymy dalej. Zmiany, zmiany, wszędzie zmiany. Idziemy dla zleceniowców zapytać o robotę. Umowa wstępna podpisana. Idziemy się przywitać jeszcze na warsztat ze znajomymi. I tak to wygląda. Także niedługo, niedługo myślę, że od no, drugiej połowy maja zacznie się jakieś filmowanie. Na jakich zasadach, co i jak, to wam wszystko powiem. Trochę się zmieniło na zajezdni. Będzie możliwość, to kawałek obejdę. O, macie widoki. Idziemy do, do kogoś się przywitać. Macie warsztacik trochę. Tak się naprawia autobus. Raz, dwa, trzy, heja. I wystarczy. No, warsztat odwiedzony. Patrzcie, jakie cyrki się dzieją. Idę się przejdę na chwilę, żeby zobaczyć, jak to tak wygląda mniej więcej. I za chwilę lecę załatwiać dalej dokumenty. Tak jak wcześniej wam mówiłem. Wam. Jak wcześniej na filmie mówiłem. Myślę, że dwunastego bym zaczął chyba od niedzieli, albo trzynastego do poniedziałku. E, oczywiście na zleceniu kilkanaście dni w miesiącu. Będę wszystko na bieżąco wam podawał. Tu macie wyjazd z, z, z warsztatu, tu drugi wyjazd z warsztatu. Idziemy z tyłu, zobaczyć, czy tam stare klekoty stoją, dwunastki. No. Także trochę się zajezdnia. O dwanaście czterdzieści dziewięć. szesnaście zero zero. Nie pozbyli się tego gówna jeszcze. Tutaj elektryki. Chcę wam pokazać te stanowiska na elektryki. Muszę przejść szkolenie na elektryki, także pewno w miesiącu maju nie będę miał linii osiem siedem albo pięćdziesiąt jeden, bo one są stricte elektryczne, siedemdziesiąt osiem, już taką dostałem informację. Chyba że przejdę szybkie, macie szybkie szkolenie i, I będę działał. Trochę się tak krępuję na razie nagrywając na zajezdni, no bo to dopiero co wróciłem do roboty, a już latam z kamerą, nie? Rozmawiałem na temat kręcenia, to wam powiem, jak będę jakiś film nakręcał w tym yy, z jazdy, to wam powiem, bo trochę się pozmieniało, tak kierownik trochę posapał, jeżeli chodzi o, jak mu zgłosiłem, że będę filmy nagrywał, to trochę posapał. O, muszę odebrać. Pozdrawiam was serdecznie. Ahoj! Aha, aha, dobra, dobra, dobra. Dobra, to wszystko, wszystko będę wiedział, nie? Wjazd na warsztat. Dystrybutory, teraz tutaj stoi część krótkich, dla tych najgorszych. No i tyle, no i a tutaj bez zmian, tak? Jakiś trans, transformator jakiś tam przy parkingu jest z przodu, także, także tyle. Jak mi się uda wziąć kamerę na szkolenie, bo będę miał szkolenie tych elektryków, to wam nagram szkolenie. Uciekam już i pozdrawiam was serdecznie. Ojej. Wszystko nagrałem jeszcze tutaj, chcę tylko ten parking. Parkinga wam nagram i, i to wszystko, bo to jakiś transformator tego kiedyś nie było. Pozdrawiam. Heja.
Brama Portowa. Następny przystanek.